Witam Was serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na przepis na wysokobiałkową nutellę. Bierzemy się do pracy, bierzemy sobie jakiś duży słoik i blender ręczny. Robimy niewielką ilość nutelli, żeby nam się nie zepsuła, zanim ją zjemy, dlatego najłatwiej będzie zrobić to właśnie w ten sposób. I ja tutaj mam 6 łyżek mleka kokosowego, tylko i wyłącznie tej tłustej frakcji. To może też być olej kokosowy, ale wtedy będzie to dużo, dużo bardziej kaloryczne. Także tu sobie wybierzcie, co chcecie dodać. Istotą naszej wysokobiałkowej nutelli będzie oczywiście odżywka białkowa. Ja tutaj mam izolat serwatkowy z KFD o smaku nugatowym, czyli to jest dokładnie smak nutelli. I ja sobie dodam tutaj 3 łyżki, czyli jedną taką porcję sugerowaną tej odżywki. Do tego dodamy teraz 2 łyżki gorzkiego kakao i to już jest opcjonalne. Możecie dodać trochę więcej, czyli po łyżce więcej kakao i odżywki. Ja dodam sobie jeszcze 2 łyżki zmielonych orzechów laskowych. I teraz to wszystko wystarczy zblendować i będzie gotowe. Muszę Wam powiedzieć, że pachnie to po prostu przepysznie. Przekładamy to sobie teraz do mniejszego słoiczka. To jest dosyć płynne, ale mleko kokosowe w lodówce będzie mocno tężało, także jeżeli chcemy, żeby to się dalej dało smarować, musi tak być. A trzymamy tę nutellę właśnie w lodówce. I to jest gotowa nutella i w takim oto słoiczku, też w sumie po nutelli, przechowujemy ją w lodówce przez około tydzień do 10 dni. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam Was do kciukowania. Poniżej znajdziecie również inne filmiki, w których wykorzystuję odżywki białkowe, więc jeżeli jesteście zainteresowani tą tematyką, to zachęcam Was do zajrzenia w opis filmu i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!